Już nie mogę się doczekać, by zobaczyć, co przygotowaliście. Na podstawie tych propozycji przygotujemy choreografię do półfinału. Gotowi?
Tak.
Przygotowani? Hmm?
Przepraszam, chwilka, chcę wziąć udział.
Patrzcie, kto przyszedł. <laughs> Ho, ho. Na serio? Jesteś pewna? Jesteś gotowa zobowiązać się na 100%? Bo jeśli jednak nie, to wyrzucę cię z drużyny.
Tak, obiecuję, że dam z siebie wszystko.
I to chciałam usłyszeć. Świetnie.
W takim razie, czy to znaczy, że jestem w drużynie?
Na razie to znaczy tyle, że dostałaś właśnie szansę pokazać mi, co potrafisz. To dotyczy wszystkich. Jeszcze nie ustaliłam ostatecznego składu drużyny. Zacznijmy od ciebie, Luna.
Chwila! Przepraszam, postanowiłam dołączyć do drużyny.
O, na serio? <laughs> Tyle, że to ja decyduję, kto jest w drużynie, a kto nie.
Mówiła pani, że nabór jest otwarty dla wszystkich.
A tak, dobrze wiem, co mówiłam. To prawda, że każdy może próbować się dostać do drużyny, ale to nie znaczy, że każdy się dostanie. I wiesz co? Nie mam czasu ani cierpliwości, by sprzeczać się z aroganckimi uczniami. Obiecujesz, że będziesz robić wszystko, co powiem?
Tak, proszę pani.
Dobrze, obietnice nie wystarczą. Musisz się postarać codziennie i na każdym treningu pokazać, że zasługujesz. I to dotyczy też was wszystkich. Hmm? Zaczynamy. Luna!